Siema, kontynuujemy The Last of Us. Jesteśmy na statku. Pytanie? Chwyć go. Tutaj twórcy trochę chcieli nas podpuścić. Jest ich, o kurde, pełno. Więc możemy trochę, powiem wam, założyć. Ciekawe, ile możemy zbierać amunicji do... O, notatka. Przeczytajmy, jak mamy chwilę. <clears throat> Dziękuję za pomoc przy zarażonych pasażerach. Mamy szczęście, że na pokładzie jest ktoś tak wyszkolony i niezłomny jak ty. Członkowie załogi są do niczego. Nie zgadzam się z kapitanem, że broń powinna pozostać w składzie. Nie możemy celowo lekceważyć tego, że na pokładzie promu są zarażeni pasażerowie. Sejf z bronią jest na górnym pokładzie rufowym. Kombinacja to, i tutaj jest podany, w środku jest twoja kusza, masz moje zaufanie w tej sprawie. Okej, czyli tu mamy podany kod do sejfu i jest to gdzieś na górze. Kurde. Ale słyszę, że łażą tam. A to nie świadczy za dobrze. No to tutaj. Coś tutaj. Tutaj na górze. Zobaczymy. Zobacz, kusza też eliminuje po cichu, więc może ją sobie wezmę. Jeszcze klikacz.
No chodź tu, panie. Zapraszam. Lub panią. Tutaj jeszcze i tam kilku. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy na pewno. Wyciąga mi trochę... Wow. Apteczka przyda się. Suplement. Ale czy coś jeszcze mamy? To nie starczy. Tylko ci się wydają, że stoją. No tam klikacza słyszę. I to kilku. Tutaj widzę, że się rusza. To jest po tamtej drugiej stronie. Więc na spokojnie. Można trochę wyeksplorować. O proszę, moneta. Virginia Zachodnia. No tak. On wyszedł dalej, czy mi się... On jest gdzieś tam. Cicho bądź.
Leczenie <clears throat> to mi też się podoba. Zamiast shotguna to może zmienimy tutaj to. Tutaj już byliśmy. <clears throat> Tutaj nic ciekawego nie ma. Jeszcze mi został tylko tam ktoś. Tylko pytanie. Tędy musimy się udać. Nic nie przegapiliśmy. Zobaczmy te siedzenia. Kurde. Słyszę. Halo? Na spokojnie. To duszenie na pewno by się przydało lepsze. Co, jest spokój. Nic nie słyszę, nie widzę. Tutaj też nic nie widzę, żeby było przydatne coś. No dobra, jesteśmy po tej stronie. Czyli co, wyżej idziemy? Bo na pewno nie tutaj. No bo skakać to chyba nie będziemy.
Wszędzie tu są zarażeni?
O, teraz to są klikacze. Kurde. Dobra. Bardzo fajna broń.
Jeszcze tutaj. Jeden się szwenda. A ten olbrzym, co z nim? Go chyba musimy normalnie zlikwidować. Jeszcze coś tam niby jest. Tylko konkretnie gdzie? Dawaj. Ciche zabójstwo. Prawie wszyscy. Właśnie, oj. Muszę pamiętać, żeby ostrze. Mamy save. Dobra. Muszę sobie tylko zapisać numer. Więc to jest 90 77 01. Dobra. Zobaczmy do tego sejfu. 90 77. Oj, za dużo. I 1. Mamy to.
Tak.
No i mamy kolejną naukę. Proszę bardzo. Byśmy tego nie otworzyli, to byśmy nie mieli. Więc zobaczmy, co tutaj jest. Szybsze tworzenie przedmiotów. Tworzenie bardzo wytrzymałych ulepszeń do broni białej. Ciekawe może być. Zasięg wybuchu, trwałość tego tłumika, no. Wszystkie są przydatne, nawet tutaj, bym powiedział. No ale zbieramy na to. Świetnie. Do strzelby, świetnie. To jest ten grubas. To nic innego mi nie zostało, jak zmienić na taką metodę. Podejdźmy w miarę cicho do niego, żebyśmy mogli wykorzystać i go zabić. Wow! Dobra. Udało się. No to już nikogo nie ma. Wszyscy. Przeglądamy, co my tutaj możemy zdobyć. Safe otwarty to jest najważniejsze <clears throat> z tego wszystkiego, co mogło być. Amunicja do pistoletu. Myślałem, że shotgun go załatwi, ale nie. Nie załatwił go niestety. Dobra, to co? Tutaj nic nie ma. Tam już patrzyliśmy dokładnie. <clears throat> O. Więc jedyna możliwość, jaką możemy zrobić, to pójście tędy.
No, chyba tego dużego byśmy obudzili. Więc siak czy tak musiałem go zabić. Sterownia. Ile my możemy tego korzystać? Leczenie. Zobaczmy sobie zamienię, bo mamy 6 już. Notatkę chciałem. Przeczytajmy. O, tutaj 2 października, godzina 8:20. Opuściliśmy San Diego. Pytanie do Vancouvera. Tłumy próbujące dostać się na łódź stały się agresywne, ale ewakuacja zakończyła się pomyślnie. Na pokładzie jest 35 osób, dowodzi kapitan A.G. Malidere. 3 października 2013 pewnie, 14:50. <clears throat> Dwójka pasażerów narzekała na chorobę morską. Otworzyliśmy na dolnym pokładzie szpital, żeby mogli odpocząć. 4 o 13:38. Kontakt radiowy z portem Vancouver. Jak dotąd dobre wieści. Wśród mieszkańców nie ma zgłoszeń zarażenia. 5, 7:30. Pasażer Barnes zniknął ze szpitala. Załoga rozeszła się, <clears throat> by go poszukać. 5, 14:50. Odnaleźliśmy pasażera Barnesa. Okazało się, że nie miał choroby morskiej. Był zarażony. Interweniowała pasażerka Joyce Roberts. Wyrzuciła go to za burtę. Dalej 5 o 19:05 Roberts poprosił, żeby wszyscy zostali ponownie zbadani przez lekarza. Na pokładzie odmówiliśmy <clears throat> i tak nie mamy odpowiednich skanerów. Jej prośba, by rozdać broń, również spotkała się z odmową. Nie pozwolę, by paranoja doprowadziła do tragedii.
<clears throat> Szósty, 18:35. Pomimo protestów kolejni pasażerowie zgłaszający różne dolegliwości, ból głowy, <clears throat> niestrawność, zwroty zostali tymczasowo poddani kwarantannie w szpitalu pod <clears throat> pokładem. Szósty, 20:17. Widać wybrzeże Seattle. Próba kontaktu różnymi kanałami radiowymi była zapytać o możliwość zatankowania. Bez odpowiedzi. Będziemy płynąć dalej. Szósty, 21. Wszyscy w szpitalu zostali zabici. Nie byli zarażeni. To był popełnienie z zimną krwią morderstwo. Nikt nie opuścił pokładu, dopóki nie znajdziemy winowajcę. Szóstego to był Robert, co nie jest niespodzianką. Strzeliliśmy do siebie. Nie wierzę, że da radę przeżyć. Jeśli to coś wyciągnę, pewnie błyskawicznie się wykrwawi. Skieruje nas w stronę brzegu, żeby wszyscy mogli <clears throat> zejść na ląd. Port jest blisko, trzeba zostać za drzwiami. Słysząc zarażonych, miał rację. I to jest to samo.
Ale bajzel.
To co, do góry ruszamy.
No dobra.
To teraz pytania. Oj! No i chciałem wskoczyć i nie wskoczyłem.
Spróbujmy jeszcze raz.
Okej, czyli tam musimy, ale widzę, że na dole coś może być ciekawego. Warto się rozejrzeć. Czyli co? Albo tam musimy się dostać. Nie.
Muszę spróbować na górze.
To zaraz pójdziemy. Czyli co? Tutaj nic nie ma. Mam rozumieć? Ale jak mamy? Tu możemy wskoczyć. Ale tu nie wskoczymy. Bo ja już się zgubiłem.
Czyli co? Nie dostaniemy się tam już? Czyli spartoliłem jednym słowem. Czy nie? Kurde, ale możliwe, bo coś mogło tu być. Się rozglądam, nie widzę nic pożytecznego. Czy coś tu może być? Nie możemy wskoczyć. Zarażeni. No ale już nie żyją. O, to mi się podoba. Nie mamy wystarczająco. To co, schodzimy na dół. <clears throat> Nie no, tutaj nic nie ma. Musimy tędy iść. Wow. Nic nie słyszę, nikogo nie widzę. Dobra, ale będziemy kontynuować to w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.